Dobra, potrzebuję dwóch ochotników. Albo nie, potrzebuję wszystkich ludzi, żeby przeszukać miasto, czy przypadkiem nie ma tutaj jakichś nie, pozostawionych supplyów, pozostawionych rzeczy albo przeciwnika. Załoga Rosomaka zostaje w Rosomaku, chyba że chce się rozprostować.
Ściszyłem to trochę radio, bo napierdalało. Co, idziemy Altarad pozwiedzać sobie?
No w sumie można.
To wychodzimy.
Przeszukać teren, jak przeszukacie teren, to wtedy powiadomić mnie i wtedy po prostu zajmiemy prawdopodobnie market i zajmiemy tamten duży domek.
Rozumiem, że zero tych Niemców.
Co, z dwójki? Ja z Blitzem mogę iść. Ja mogę z Blitzem iść.
Kurde, nie pamiętam, jak się to robiło, więc się nie działo prędkość.
To ja z Blitzem, medycy razem, zgaduję.
Nie wiem.
O, wiem już, Alt C.
Ctrl Alt C.
Ruszamy?
Ctrl C.
Mhm.
A nie lepiej właśnie tak, bo z nimi na szóstka jest idealnie. I podwójki idealnie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Coś tu jest ciekawego w tym markecie. Coś pusty na ten jako market.
No to jak się rozdzielam przeszukiwaniem?
Prawda to. Zamykam za nami drzwi, na wszelki wypadek.
Dobra.
Coś znaleźliście ciekawego w markecie?
Nie, pusto.
To my ruszamy.
Nie, market pusty.
Market pusty, okej.
Tak jakby się spodziewali, że będziemy szli.
Prawdopodobnie, no tak jak pusty to zajebiście, bo my chcemy go zająć i tak w sumie to będzie jeden z naszych dwóch budynków, co nie?
Kurwa, masz GPS O kurwa. Dobra.
Idziemy popatrzeć tam gdzieś głęboko.
To chyba tu.
Jasne. Iść z wami jako wsparcie.
Tak, to tu. Ulica.
Jak tam chcecie.
Ta ulica.
No w sensie no wyboru kurwa nie ma, tak?
Nie, ale nie jest najgorszy wiadomo.
Trzeba rozblokować się, trzeba wszystko przeszukać. Wiadomo, czy jakieś cholerstwo tutaj przypadkiem nie ma.
No, sprawdzimy.
No to sprawdźcie ten budynek, ja sprawdzę ten główny, który ja chcę sprawdzić.
Dobrze, dobrze. Ktoś jest? Chyba nie ma. Czysto. Kurwa, ale prowadzki tu były.
No, takie bym powiedział solidne. Tak jakby się czegoś spodziewali. Zamykajmy drzwi.
Miejsce idealnie na chatka fajna nawet.
No, powiem tak, bym sobie taką wziął.
Chyba small
Przemalować troszeczkę na jakieś, albo wyczyścić w ogóle, o! Wyczyścić najpierw, tak żeby dostać się do tego surowego drewna. Część zaimpregnować, a część pomalować po prostu jakimś ładnym lakierem.
No i na pewno dach wymienić trochę, bo to blacha stara.
A czy wiesz co, to nawet nie jest blacha, to jest... Nie, to nie jest azbest, to się... Miało to fachową nazwę, nie pamiętam teraz. Ale generalnie takiego dachu się już u nas nie stosuje od dawna.
No tamto na pewno to jest kurwa blacha albo drewno jakieś. Bardziej mi to na blachę wygląda.
O, butla z gazem.
Ej, ja nie dam rady.
Czekaj, to z nas rejon chyba, czekaj.
Bo mam wyczucie na plecach.
A my tylko spacerujemy.
To nie jest ten... A, dobra, bo my się przeszukujecie. Puk, puk.
Dobra,
ABW.
Może jakąś wódkę znajdziemy.
Można by było. Albo whisky.
Będzie wewnętrzny.
O. Znaczy, whisky albo bourbon. O, bourbon byłby najlepszy.
Ty, a mogę... Się odjebać?
Spodziewam się, że po tych wioskach to raczej jakiś bimber znajdziemy.
<laughs> Bimberek.
Bimber?
Cytrynówka, tutaj jakaś wiśniówka, opcjonalnie z jakiegoś innego jeszcze, nie wiem, z jakiejś dzikiej jagody czy coś.
Była strona.
No, ciekawa chata przed nami.
Która? Tamta czerwona?
Nie, to ta po prawej stronie naszej.
A, ta duża.
No.
Zielona.
Jo.
Znaczy powiedziałbym, że jak taki typowy kloc wygląda. Bardziej do mnie przemawia ta czerwona.
Czerwona, nie?
No.
To jeszcze <laughs> mamy trochę do sprawdzenia.
Uwielbiam takie momenty, hot. Po prostu idziesz sobie na chillu, po prostu gadasz, masz wyrąbane.
No. Czuję się jak na granicy.
Mhm. O, patrz, tam w oddali jest ta przyczepa jakaś.
Furtka otwarta. Jo.
Może
I ruski ułaz.
Migało, bo miałem odpalony
podczepimy pod naszego tego Rosomaka. Będziemy mieli taki mobilny domek.
I co to sprawdzić? A tu w ogóle furtka otwarta.
Czyżby się gości spodziewali?
Dobra.
Ej, ale uwielbiam, uwielbiam ten klimat, nie? Masz tutaj w ogóle jakby tutaj zamiast tej bramy, czy tej furtkę na przykład zrobić tu, pokażę ci gdzie, poczekaj, podejdę. Z tej strony furtkę połączoną z taką większą bramą, to normalnie chłop by sobie mógł tutaj wjeżdżać samochodem albo traktorem.
No, ale ładnie to jest.
Chyba że ma jakiś inny wjazd.
Czekaj, tu są drzwi.
Mhm.
O kurwa, ciasno trochę.
Czasno. Bo to wiesz, to jest takie bardzo stare budownictwo w sumie.
O, kominek.
Czekaj, zamknij.
Chris, chodź normalnie.
A czy mogę to otworzyć?
Nie musi być.
Mogę tam to otworzyć?
Nie, tamto na dole nie mogę.
Tutaj też nie mogę jednej drzwi otworzyć. O.
Raz, dwa.
Aha. Ty, ale mówiłem, że ta chata bardziej do mnie przemawia, nie?
Ty, a wiesz co jest najlepsze?
Hmm.
Że właśnie chyba oni tu wchodzą tego budynku, bo to są drzwi otwarte.
No. No w sumie.
O, szczopka.
Ale patrz, tutaj ty. Ale powiem ci, że to jest bardzo praktyczne, nie? Bo Patrz, ktoś idzie schodami i masz tutaj okienko i widzisz, kto idzie, nie?
Zaznaczyłem.
A ten, kto wchodzi, niekoniecznie musi widzieć, że ktoś jest w środku. To jest bardzo przemyślane moim zdaniem. Dlaczego dzisiaj takich domów nie buduje się?
Bo dzisiaj to ci postawią, kurwa, blok.
Kurwa, znowu na granatnik przełączyłem.
Postawią ci blok i masz coś po prostu.
O. Ty, to jest chyba, wiesz co, to jest nie tyle
Z garaż taki, no mówię.
taki garaż, bym powiedział. Ty, ale to jest akurat, to jest ciekawe, nie? Podejrzewam, że tu traktorem wjeżdża, bo ten próg to taki trochę niezbyt.
Gdzie to by pole miał? Albo to było tej przyczepki, co stoi.
Mhm. Albo przyczepa może należeć do sąsiada. Ej, wiesz co? Nie, jednak ten zielony do mnie bardzo przemawia. Bo z tamtej strony wygląda...
No, widzę po tym daszku, nie?
Tak, tak, idziemy tam zobaczyć.
Taraczyk.
Czekaj. Wydaje mi się, że...
Zaraz będzie trzeba wracać, nie? Bo tam oni chyba coś tam gadali. Ale chuj w to.
No co, jak wywołają nas na radiu, to spoko.
Chyba przeżyją chociaż.
To wtedy możemy wracać.
Tylko że ja mam tylko ten, nie? Krótkie.
A w sumie ja też.
A, będziemy tutaj strzały, to będziemy wracać.
<laughs> Ale czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy porucznik przypadkiem nie ma naszego krótkiego?
Nie wiem, ja mu podałem, ale czy wziął. O, drzwi otwarte.
No tak. Ej, ale zajebiste takie drzwi szerokie, nie? Bardziej, wiesz, mimo że to chata wygląda prosto, to bardziej by już mi taki dworek przypomina.
Trochę wysoki jestem na tą chatę.
Nie tylko ty.
<laughs>
Ale tak się kiedyś budowało przecież domy, tak?
Tak. Ja ogólnie u siebie w przedpokoju mam taką lampę, że normalnie przypierdala nią w łeb czasami.
Mhm. <laughs>
Mówię, kurwa mać, jebana lampa.
O, patrz, perski dym. Ty. A to ciekawe. Ciekawe jestem, co oni tam trzymają za tą ścianą.
Albo to było, wiesz. Kurwa, nie da się otworzyć.
A szkoda, bo balkonik, przednia klasa.
A no chyba, że, czekaj, posuń się.
O, nie, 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 szkoda, naprawdę szkoda rozwalać.
Wyjdź. No, no dobra. Wiesz co, ja coś, te drzwi tam są, nie?
Mhm.
To może jak to i remont robili, albo jakiś, no, pokój może dawny tam był.
A. No w sumie ściana mniej więcej tu się kończy tam na górze, więc podejrzewam, że tak.
O,
Czekaj, zobaczmy, czy coś z tej strony w ogóle jest.
szklarnia. Jest jakieś okno jeszcze.
Co jest okno? A, czyli jednak. I popatrz, jest nawet jeszcze ten wejście. Musi być gdzieś wejście na strych, bo widzisz to małe okienko?
Jo, widzę.
Taki bym powiedział bardziej gołębnik.
Możliwe tam zamknęli albo coś.
No, ale szklarnia.
Cokolwiek tutaj hodował. No pomyśl sobie, własne pomidorki, ten, jakaś fasolka, cebulka i tak dalej.
Kurwa. Nie będziesz kupował za sklepu za ponad, za takie ceny, jakie teraz są.
Ta. Pod warunkiem, że mieszkasz właśnie w jakimś takim domku gdzieś.
<laughs>
A to chyba dalej nie miał pozwolenia na budowę płotu. Tak to wygląda.
No.
Ale z drugiej strony, jeżeli ma auto terenowe, to może spokojnie tędy wjechać. Gorzej jak mu sąsiedzi wjeżdżają, bo uważają, nieogrodzone to znaczy, że wolno stawać.
Idziemy zobaczyć tą przyczepkę. No.
No, spoko.
Tam widzę, nasi też tam chodzą.
No niech chodzą, no. Jakby...
To jest jeziorko tu chyba wyschło.
Jeziorko? A wiesz co, podejrzewam, że zrobili ten mostek z tego względu... Bardziej by to rzekę przypominało, wiesz?
Albo rzekę.
No kto wie. Ale podejrzewam, że ze względu na dosyć trudny teren, no bo nie oszukujmy się. Kto by chciał w taką dziurę wjeżdżać?
O. To shop oni tam sprawdzali.
Dom, a na nim papa.
Ty.
Moim zdaniem najgorsza możliwa forma kładzenia dachu. Papa.
Oj.
Chodzisz z takim palnikiem i musisz się upewnić, że to się przykleiło.
No. Papa jest tylko dobra na przykładowo na bloki, bądź jak już chcesz coś z tej papy zrobić, to tylko dach na parking.
Mhm.
Znaczy na parking, na... no. Jak się...
Dobra, wiesz co? Wydaje mi się, że w tym wozie mieszkali cyganie. Jest tu pusto.
A to nie, a to mi przypomina te, takie cyrkowe.
No mówię, właśnie cygański bardziej wóz. Chociaż jak patrzę na te poziomy kraty, to cholera wie, co trzymali w tym wozie tak naprawdę.
Ty, my jakieś informacje dostaliśmy, gdzie my jesteśmy w ogóle?
Jesteśmy w Kamieńsku.
W Kamińsku? Ale że Polska?
Nie, nic.
No bo wiesz, bo tak patrzę sobie na tą ten, tam masz Kamińsk, tylko że po rosyjsku.
Słuchaj, ja tym bardziej nie wiem. <laughs> To ty powinieneś wiedzieć. Hmm. O. Ciekawe. Może ten. Może... Jesteś pewny, że to rosyjski? Może białoruski? Aż tak daleko by nas nie wysyłali przecież.
No w sumie to wszystko podobno oni tam mają.
No.
No możliwe. W sumie Białoruś też ma ten ruski już teraz urzędowy. Dobra, wracamy do Rosomaka, bo to się ściemnia.
Tak, lepiej szybko wrócić. Kurczę, żebyśmy chociaż mieli latarki. Chociaż czekaj, w Berylu nie będziemy mieli latarki?
Nie wiem, czy mamy zamontowane.
Mhm.
No nie, chyba nie mamy.
No to by... Dobrze, że mamy termowizję chociaż w Rosomaku.
No, ja się sam zdziwiłem, że w ogóle tam mamy.
No, jakby na to nie spojrzeć.
Rosomaki są solidnymi pojazdami.
Dobrze, że nam BWP-1 nie dali.
No, <laughs> rany. Słyszałem te wszystkie opowieści o BWP-ach, co to z nimi nie wyprawiali.
No ten pojazd to jeszcze przeżyje jeszcze 5 lat kolejnych.
Tak. W Kamiennej Górze jeden BWP stoi. O ile to jest BWP, ale tak skojarzyłem.
No to też taki, no to wyglądało pewnie podobny.
Ta, wyglądowo podobne. Musiałbyś sobie zobaczyć.
To możliwe, że BW.
Tam w ogóle jest bunkier podziemny, zwany Arado. Muszę kiedyś się tam wybrać. A tak, to się zobaczy, co z tego wyjdzie. Wiesz co, w postprodukcji będę musiał dodać taką chilloutową muzykę, jak po prostu idziemy i sobie gadamy.
Taką, ja dzisiaj ten... Takie były takie chilloutowe, takie właśnie takie z poradników takich śmiesznych.
Te stare poradniki, nie?
Mówię, tak. Tak.
Rany, to by było śmieszne. <laughs> No, tak czy inaczej.
To jest życie, idzie sobie, nikt do ciebie nie strzela, żaden imigrant ci nie napierdala kamieniem.
<laughs> Jak na granicy z Białorusią.
O, żyć nie umierać.
Tak. Przypomnij mi, który mamy rok aktualnie?
Nie mam pojęcia szczerze, dlatego tak ci mówię, ale chyba nie są te czasy już te, co mamy.
Wiesz co? Myślę, że na najbliższym zakręcie odbijemy sobie w prawo.
W ogóle widzę się... W prawo?
Tak, tak mi się wydaje, że powinniśmy wtedy dojść do Rosomaka.
Jo, rzeczywiście.
Ale...
O, namiot rozstawili.
Mhm.
Piękny namiot, piękny polskich sił. Coś widzieliście?
Tak. Nie, nic ciekawego.
Nie!
Podziwialiśmy tutejszą architekturę.
Właśnie, gdzie my jesteśmy już w ogóle? Bo tak patrzę po ten, to chyba białoruski jest, nie?
Jak...
No bo znaki, cyrylica.
Sam już nie wiem, żołnierzu, straciłem track, gdzie my jesteśmy. Po prostu dają mi mapę, wykonujemy zadania.
My tak zgadujemy gdzieś na Białorusi.
Chyba tak. Sam już kurwa nie wiem.
A który rok w ogóle aktualnie mamy, bo
Biome Legend.
O.
sierżant to już to już lata nie te.
Ja już nie patrzę na...
2029.
Mhm.
O, to trochę potrwało.
Ta.
Pamiętam, jak jeszcze kiedyś był 2023. Ale te lata minęły szybko.
Pamiętam, jak był 2018.
O, też dobry czas.
Mentalnie dalej tam żyję.
Ładnie, robią z tego, jak to się nazywa, robią z tego naszą bazę, a drzwi za sobą nie zamykają. Wredoty jedna. A potem się dziwią, że nagle jakieś dziwne gołębie wchodzą i porywają kartki.
No właśnie.